Celestyna Grzebyta, dzień dobry. Koniec tygodnia przyniósł powrót szarej, typowo jesiennej pogody. Zresztą zimowa aura ustąpiła nie tylko w Polsce, ale też w innych miejscach Europy. Jutro w żadnej stolicy na naszym kontynencie nie spodziewamy się mrozu, a śnieg popada jedynie w Oslo i tam będzie najzimniej, około 1 stopnia, a najcieplej w Atenach 18 stopni. U nas w nocy na północnym zachodzie i na Podkarpaciu bez mrozu, na pozostałym obszarze temperatura spadnie poniżej zera, najzimniej ma być w Małopolsce minus 5 stopni. Opady deszczu lokalnie marznącego możliwe są na Mazurach, ale w innych miejscach trzeba uważać na mgły, które przy tej temperaturze mogą zamarzać, więc na drogach wciąż może być bardzo ślisko. W obszarze mgieł widzialność będzie ograniczona miejscami do zaledwie około 100 metrów. Wiatr słaby, nad morzem umiarkowany. W niedzielę rano w wielu miejscach też może być mglisto. Najdłużej mgły będą utrzymywały się na wschodzie, południu, a także w centrum kraju. W ciągu dnia najwięcej słońca będzie na Śląsku i w Wielkopolsce. Na pozostałym obszarze przewaga chmur, ale opady deszczu mogą się pojawić dopiero wieczorem i to tylko na Nizinie Szczecińskiej. Temperatura zróżnicowana od 1 do nawet 8 stopni. Wiatr z kierunków południowych słaby, na północy umiarkowany, nad morzem porywisty do około 55 km na godzinę. W nocy z niedzieli na poniedziałek nad zachodnią Polskę wejdzie kolejny front z nową porcją opadów. W poniedziałek ta strefa frontowa będzie obejmowała wschodnią, centralną, a także południową Polskę, więc w tych regionach będzie bardzo dużo chmur, popada słaby deszcz bądź mżawka. Rano na Mazurach i Podlasiu nie są wykluczone opady marznące i gołoleć. We wschodnich regionach, a także w Małopolsce i na Górnym Śląsku wieczorem i rano będzie mglisto. Temperatura od 1 do 6 stopni. Wiatr słaby, na północy umiarkowany, na wybrzeżu wciąż będzie porywisty do około 50 km na godzinę. We wtorek od 1 do 5 stopni, nigdzie nie będzie padać, no ale dość długo będą utrzymywały się, zwłaszcza na południu i wschodzie, mgły. W środę prognozujemy od 2-3 stopni na północy do 5-6 w Polsce południowej. Będzie pochmurno, na zachodzie spadnie deszcz bądź mżawka. W Sudetach bardzo silnie powieje do około 80 km na godzinę. W czwartek na południu kraju po ustąpieniu mgieł ma być całkiem pogodnie, natomiast na północy wciąż będzie pochmurno i w takim pasie od wybrzeża po Podlasie i północną część Mazowsza mogą zdarzać się opady słabego deszczu. W piątek niewielki deszcz bądź mżawka popadają na północnym wschodzie oraz na krańcach południowych. W innych regionach dość długo mogą utrzymywać się mgły. I dziś to wszystko. Życzę Państwu miłego sobotniego wieczoru. W imieniu Aleksandry Kostki zapraszam na jutro. Do widzenia.